Siema, dzisiaj jesteśmy na opuszczonym, czy tam nie opuszczonym. Możecie mówić w komentarzach, czy opuszczonym przejeździe kolejowym w Trzcińcu. W ogóle patrzcie, w jakim stanie są te wszystkie znaki. Tragedia. Wszystko. Patrzcie, jak wygląda ten czerwony. Jak tutaj rdza. Sporo tej rdzy. Podobnie do parku przemysłowego. EHZ 13, tam 12. Nic tu nie ma. Prawie. No nie powiem prawie. Nic tu nie ma. Bo jest z drugiej strony coś. Most. No to jest, co ja właśnie robię. Ten przejazd tak przeżywa. Samolocik. Fajnie. Tutaj opuszczone tory. Ewidentnie opuszczone. No, widzimy to szczególnie wyglądają na opuszczone. No patrzcie, stop. Bardzo stary, ale krzyż nowy. Pewnie wymienili. Patrzcie, jak wygląda ten słup. Normalnie tragedia. Tył tego znaku stop. No źle, ale krzyża. Tak w miarę. Tam jest jeszcze słupek wskaźnikowy. Nie wiem, po co do niego podchodzę, ale podejdziemy. Sprawdzimy, w jakim on jest stanie, bo nie patrzyłem. Już byłem na tym przejeździe, ale tu patrzyłem stop. Słupek. Pewnie w nie lepszym. Oj, nie, w nie lepszym. No nie, nie w lepszym. Zdecydowanie. Muszą te znaki być wymienione. No więc to chyba tyle, co mam do ja PKP. Proszę te znaki wymienić. To tyle. Halo, kończę.